Dzisiaj spotykamy się w salonie Mona Centrum Urody z okazji naszego dwudziestopięciolecia. Przez te wszystkie lata stworzyliśmy z fantastycznym zespołem miejsce, do którego chętnie przychodzą panie i panowie.
Dzisiaj zostaliśmy zaproszeni przez Centrum Urody Mona w Poznaniu na świętowanie dwudziestopięciolecia kliniki oraz na premierę nowego sprzętu, który pojawi się w klinice, mianowicie Alma Spa Deep. Alma Spa Deep jest technologią ukierunkowaną przede wszystkim dla kobiet, które mają problemy z celulitem, z oporną tkanką tłuszczową, ale też takie, które szukają intensywnego ujędrnienia. Będzie to również fantastyczne uzupełnienie terapii, która już jest w gabinecie, między innymi w technologiach Cooltech oraz Geneo. Razem z całym zespołem I T P chcielibyśmy życzyć Centrum Urody Mona dalszych sukcesów i kolejnych dwudziestu pięciu lat wspaniałego rozwoju.
Zapraszamy do Centrum Urody Mona na nasze najnowsze zabiegi.